Cześć, hej, to jest Python dla każdego, kto ogląda moje filmiki, ja jestem Terminaks, dzisiaj kolejny odcinek ze
Siemano.
Ну,
Stalkera.
Powodzenia.
удачи тебе.
Powiem tak, nie zapisałem gry, musiałem trochę przejść, więc mogę czegoś nie mieć, właściwie nie mam tylko pięciuset naboi.
Podejdź.
Подходи, брат.
Więc ja sobie sprawdzę, czy nie ma ta, takowej amunicji do niego. Ma.
Ты заглядывай, тут
Wpadnij kiedyś, to fajna okolica.
Jo, dzisiaj się wybierzemy w nocy, odpalę noktowizję. Powiem tak, dzisiejszej nocy na pewno zbierzemy to. Skoczymy tutaj. Tutaj. Tutaj skoczę, jak dostanę pewien quest. Pójdziemy tutaj zebrać. Tutaj. Tutaj przyjdziemy na końcu, jak już zrobimy wszystkie. Potem pójdziemy tutaj. I pozbyć, i pozbyć się ich tutaj. No to. Aha, ja w ogóle w złą stronę idę. Pod trójką nasza gibera. Sobie tak. Pokażę wam. Ten celownik nie przybliżę już tak wiele, tylko o. Jakbyście normalnie celowali bez celownika, ale no jest celownik. O, to trzeba. Powiem tak, ja do niektórych miejsc bym się udał nawet bez yy, znajomości, że po prostu znajduje się tu schowek. Jo, schowek znajduje się tutaj. Jest w nim. Mam kałasznikow. Gdzie piowka? Dobra, nie będę.
Всем быть наготове! Без команды не расслабляться!
No i widzicie.
Не спать! Ждем противника!
Co muzyka. Powiem tak, Że ona nas nie słyszała, jednak walimy ją. Tak.
Ну ты! На тебя! Еще зарубка!
Ma ten karabin. To jest chyba kusza.
Завалил! Осмотреться!
No przynajmniej.
Держать позиции!
Nie wiem, się już możemy zbierać.
Не спать! Ждем противника!
Powiem tak, strzelbę radzę sobie trzymać, dlatego że jest niebywale dla mnie przydatna w walce z mutantami. No i ten celownik też. To jest strasznie blisko. Oczywiście jeśli gra mi się nie będzie ścinała, to będzie wszystko fajnie. Nie wiem, po co mam ten tłumik, ale zostawmy sobie i idźmy. W ogóle mam dobrego wybranego. Nie, ja pierw chcę tutaj iść. To musimy skręcić tutaj. Nie wiem, od czego mam tę radiację. Powiem tak, jak ten pistolecik będzie mógł mieć automatyczny, automatyczne tak strzelanie, że naciskam i leci tak cała seria, to on zostaje ze mną przez długi, długi, długi czas. Gdzie ale ma, ale, ale ma refleks. A poza tym mam nasz zajebisty detektor, który nam, o, nam pokazuje, gdzie znajdują się anomalie. F, no i leczenie ran, troszkę naboi, bandaż. Na tym etapie gry, co my jesteśmy, już jest bardzo nie o, trzeba tak zbierać wszystkiego, ale ja lubię. To bez tego detektora możecie sobie po prostu metodą prób i błędów przejść tutaj. Bo ja też już robiłem wielokrotnie.
O, artefakt się akurat znalazł jeden. No to jest akurat takie lepszawe. Powiem tak, możemy. Gdzie tu jest jasno? Bardzo nawet. Ale jak chcę popatrzeć na detektor, czy ma jakiś artefakt. To się dzieje. Widzicie? Pół życia. Pół życia. Zapiszę grę, poczekam aż mi się trochę odnowi. Ruszajmy stąd, bo już nas promieniowanie chce zabić. Ja sobie ustawię karabin póki co na razie to jest ten. No, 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 no. I ten. Wystarczy, będę się tak bawił, nie bawił. Ja mi się do wszystkiego w nas, znaczy w ostatniej lokacji do wszystkiego mi się skończy amunicja, no to będziemy nawalali z tego jak pijani. Przepraszam za słownictwo, ale tego inaczej się nie da ująć. Oni nic do was nie mają, wy macie tylko przyjść tutaj, pogadać z takimi, no i musicie schować broń. Powiem tak, on mi się raz zaciął. Ten gościu tutaj, tutaj stał, to on zawsze był ze strzelbą i miał taki normalny pancerz, a nie pancerz, nie, tylko coś tak, tak wyglądał. To jest na tyle jasno, o widzicie?
Лопни мои глазоньки!
No proszę.
И кто это к нам пожаловал?
O wilku mowa.
Nie było w umowie, zastanów się dobrze, mam tu. Wolę cię zastrzelić za darmo.
Опа! Да! Лови, пе... Сбоку заходи! Пацаны! Пом... Вали! Вали его!
Powiem tak, słyszeli wystrzał tylko. Ze strzelby.
Быстро! Отойди, обходи эту шелупонь! Ща мы их!
Powiem tak, oni nie są w stanie nam nic zrobić.
Берем его тепленького!
Powiem tak, ja sobie ściągnę celownik. Dwa. O Jezu, nie tnij mi się tak gro.
Jak nasz pancerz trzyma? A, nawet go nie zarysowali prawie.
Кушай лимончик, пап!
No tak, ja mam taką przewagę.